Wzmacniacze FRITZ!Repeater firmy A V M w szybki i prosty sposób zwiększają zasięg W LAN, w mgnieniu oka powiększając sieć domową o mesh W LAN. Wzmacniacze łączą się wówczas bezprzewodowo z routerem, czyli urządzeniem FRITZ!Box, nawet na taką odległość, która wcześniej wymagała instalacji przewodów. Jeśli natomiast przewody są już położone, modele wzmacniacza tysiąc dwieście, dwa tysiące czterysta oraz trzy tysiące można połączyć z routerem kablem LAN przez adapter PowerLine. FRITZ O S zadba o automatyczne i bezpłatne udostępnienie nowych, aktualnych funkcji. Modele FRITZ!Repeater trzy tysiące, dwa tysiące czterysta i tysiąc dwieście obsługują zakresy częstotliwości pięć gigaherców i dwa przecinek cztery gigaherca. Ponadto oferują one funkcję tak zwaną Cross-Band Repeating, zapewniającą płynną komunikację w sieci domowej oraz port obsługujący jedno lub dwa połączenia gigabit LAN. Najmniejszy model FRITZ!Repeater sześćset pracuje w zakresie częstotliwości dwa przecinek cztery gigaherca. Mały, ale jaki skuteczny, ponieważ właśnie dzięki długości krawędzi wynoszącej jedynie sześć centymetrów jest bardziej kompaktowy niż większość gniazd ściennych. Wszystkie wzmacniacze można w prosty sposób włączyć do sieci przez W P S. Ponadto są one kompatybilne z routerami innych producentów. Podłącz wzmacniacz FRITZ!Repeater do gniazdka znajdującego się w pobliżu routera FRITZ!Box i zaczekaj, aż dioda zacznie powoli migać na zielono. Teraz wzmacniacz jest gotowy do nawiązania połączenia. Wciśnij na chwilę przycisk Connect. W ciągu następnych dwóch minut naciśnij i przytrzymaj przycisk Connect lub W P S na routerze FRITZ!Box, aż zacznie migać dioda W LAN. Połączenie jest nawiązane, gdy dioda na wzmacniaczu świeci stałym światłem na zielono. Teraz możesz podłączyć FRITZ!Repeater do gniazdka znajdującego się dalej. Optymalna lokalizacja to połowa odległości między routerem FRITZ!Box a urządzeniami, na potrzeby których sieć ma zostać powiększona. To wszystko. W interfejsie użytkownika routera FRITZ!Box ostatnio podłączone wzmacniacze FRITZ!Repeater będą oznaczone symbolem sieć mesh aktywna. Urządzenia się do siebie dostosują, a zmiany w ustawieniach są automatycznie wprowadzane we wszystkich produktach FRITZ.